Co?
Scho- schował się.
Dobra, jestem z powrotem.
No, ja Kampera.
Gdzie się schował? Tak jak ja się schowałem w szuwarach.
sobie na mapie.
Gdzie się Giero schował?
O kurde, na samym końcu.
Tylko co tyle.
No co?
I udaje, że pilnuje drogi, nie?
No ja normalnie tutaj strażnik jestem.
Tak. Plecami do ściany.
Strażnik Teksasu, kurde.
Strażnik Teksasu.
Dobra, Tarma, ale powiem wam, że ja po tym weekendzie z Armą to sobie chyba będę musiał odpocząć w tygodniu, kurde.
ogóle-
Już trochę za dużo tej army.
No,
Ifryt, Ifryt tu jeździ, za nami są. On
W Landmarka, no ale nie, no co będziemy kopać? Ja już się nakopałem trochę w Landmarku. Fajnego siusiacza narysowałem, bardzo mi się spodobał. Jogurtowi dziś pokazywałem. Na, Na replayu też się obśmiał.
Dobra, idę się strzelać.
Jest coś u nas na szpitalu, czy to...
Uważaj, bo za szpitalem, za, za skałkami jeździ Ifryt.
Ifryt to stary, ja zjadam ifryta na śniadanie.
No,
To chodź tu
Możesz tylko Ja wytrzymać.
dokładnie.
Ale ich rozstrzelał tutaj.
No i mnie przejechał, rąbany, ale ja żyję.
Takie fryty to między zębami mi zostają.
No.
No nie, i mnie przejechał.
Są srał w krzakach.
Co za typ. Dobra, nie ma co mnie tu podnosić.
O kurde. Ej, po ulicy jeździ ten. B M P, czy jak on ma?
No, co opancerzony.
No, ten marszal.
No, Zajebiście.
Właśnie.
Zostałem zabity przez niego.
Najgorsze, bo u nas nikt nie ma R P G ani nic takiego.
To będzie jeździł.
Wybiegam na ulicę, a dwadzieścia metrów przed nim jeb.
Ktoś umie dobrze strzelać, to ja też wezmę. Gorgona.
To dawaj. Trzeba go zabić.
Są oni gdzieś tutaj ci niebiescy, bo nie wiem.
Dawaj go.
Ktoś widział jakiś niebieski?
No już wyjąłem.
To biegnę.
Lol, ty wyciągnął?
Halo, ktoś widział jakichś niebieskich?
Ale to ty pelotkę wyciągnąłeś.
Nie,
O, kurwa, głupi Johnny.
Jak to nie?
to nie jest pelotka.
To ja. To ty?
To ma rakiety? Czy co to ma?
Jedzie, jedziesz czy ten? Czy strzelasz?
Strzelam.
No to strzelaj.
Tak w ogóle zauważyliście, że mikrofon mam lepszy?
To jest Gorgon, on ma działka.
Jakoś inaczej cię słychać.
Co mówisz?
Trochę lepiej cię słychać.
Inaczej cię słychać trochę.
I nie szumie tak?
No.
No, teraz tu jest git, nie?
Ej, poczek poczekaj, Timo.
Wczoraj to się strasznie darło na tym, na T S-ie.
Poczekaj, Timo, podsuszony.
Ktoś wbiega do banku na górę.
No to nasi są na górze. Czy to na wieży?
Coś ktoś gadał coś? W grze?
Podniesie, podniesie mi ktoś na wieży? Na samej górze jestem.
Nie wiem, ja mam grę wyciszoną.
Z tyłu.
Tu u mnie chyba na proxy gadał, bo ja też mam wszystko wyciszone poza proxy.
Co to jest, pelotka?
To nie jest pelotka.
Mówię, wygląda jak pelotka z B F, nie?
To jest na kurwiator.
No wygląda, wygląda, ale...
Bulion, poczekajcie na mnie tam.
Co, co, ja nie prowadzę.
A, dobra. No to mówcie, że idziecie.
O fuck, mam tu dwóch typów.
No nie wiem, gdzie on to siedzi, no to Buliona zauważyłem.
Z
Jest coś na
Tył, z
tyłu się chodzi.
najwyższej wieży?
tyłu, z tyłu, tył.
Ale ona nawala, ja pierdolę.
Trzeba tu podejść.
I pod F masz zmianę ten, zmianę amunicji.
Strzelaj.
Ja wiem.
To gdzie ty jesteś?
Wiesz.
Jesteś na wieży czy gdzie?
No, no to, a, no, no to wiesz.
Na szpitalu zabiłem dwóch właśnie.
Stary, ja tu będę wszystko ściągnął.
Na szpitalu czy na banku?
Nawet naszych.
O stary,
No to
Gdzie oni są?
Rahim.
strzelaj.
Rahim i magazynki.
Byle celnie.
Nie, czy nie ma do tego Rahima magazynków ten koleś?
No pewnie z ciało ci zniknęło, nie zdążyłeś wyciągnąć.
Nie no, jeszcze nie zniknęło.
To szybko z, z ciała wyciągaj. Może mieć gdzieś schowane po tym, po ekwipunku.
No, się rozpuściło ciało w powietrzu.
No, no i koniec z magazynka.
Ale mam, mam tego, mam tego. A wiecie co? Wezmę z niego optykę z tego Rahima. Wypieprzę go i do tego. Do Katiby se zamontowałem. A gdzie magazynki? Przeszły? A, dobra. Mam Katibę z optyką z tego. Z Rahima.
Rahim lepszy.
A Rahim nie ma tylu ten, nie strzela z automatu.
Ma automat, tylko że dziesięć strzałów tylko.
No właśnie.
Ja jestem przyłączony na rakiety, nie? To jak go spotkamy, to...
On jest gdzieś koło rynku.
Mam dwie rakiety załadowane.
Komander, ale uważaj, bo tam y, pancerny jeździ także.
Jest, Marshall jest za Edubarem gdzieś tam.
Nie, nie, nie strzelaj do mnie, no przed chwilą się wychilowałem przecież, debilu, głupi.
Kurde, ale mi klatki spadły.
Idź stąd, idź stąd. Idź stąd, głupi lamusie. Ej, no what the fuck, nie trafisz, nie trafisz.
Co ty tam? Eru, powiem ci, że się dzisiaj rozkręciłeś.
No i trafił.
Ona cię nie słucha, tak się rozkręcił.
No.
Ej, what the hell.
Eru to już jest w swoim świecie.
Gdzie jest ten, ten marszal cały?
Eru będzie za niedługo.
Właśnie.
Ja go widzę, widzę go. Na południe, południe od tego, od rynku.
Gdzie jest?
Na głównej drodze.
On jeździ tą drogą pomarańczową.
Obok tej kaplicy, naprzeciw tej kaplicy, która wiecie gdzie jest tam.
Okej.
Właśnie helikopter, znaczy ten spadochroniarz nad nim ląduje.
Rubara zabił chyba.
Dobra, na lewo od nas.
Może ma C cztery.
Patrzy na mnie chyba.
Czekaj, czekaj, podjedziemy.
A nie.
Ja mam rakiety.
O fuck, patrzy na mnie. Myślałem, że to... <laughs>
Przed nami, przed nami,
Jest tego.
Myślałem, że to...
przed nami, patrz, przed nami,
Na wprost.
Podjedź, podjedź. Dawaj, dawaj, dawaj.
przed nami.
Jest przed nami.
No dajecie go, dajecie go, bo on na mnie patrzy. On w przeciwną stronę niż wy.
Dostał!
I
Zajebiście go,
I poszedł.
wal, wal za murek, za murkiem, po prawej za
wali go kolesie.
Za murkiem typ.
murkiem. R P G będzie brał, po
W prawo, w prawo, w
Prawa,
prawej.
prawo, w prawo, w prawo.
prawa.
Na prawo.
No i to jest kurna elegancko, żeście to chłopaki załatwili.
A, albo... Kurde, tak to się robi, pany.
Rozjedź go. No dawaj, dawaj.
Dawaj go, rozjedź.
Wszedł do
Dobra, ja wysiadam.
Goń strzela.
budynku po lewo.
Ilu was tam siedzi w środku tego pojazdu?
Nie wiem, ale daj mi wysiąść.
Czterech. Y, nie, pięciu.
Zatrzymaj się, dobra.
Wsadź lufę do środka.
<laughs> Przez okno.
No to weź ją tak. <laughs> No,
No ładuj przez okno.
Leży w lewym rogu.
nie ma go.
Dobra.
Nice.
<laughs> Jeszcze wyszedł go dobił.
Ten, czekaj, ja wracam.
Dobra.
Dobra, jedziemy.
Kurde, to strzela normalnie jak karabin snajperski, tylko teraz musiałbym jakąś ofiarę wypatrzeć.
Jeden strzał wystarczył na takiego marszalka. I co? Gdzie on jest? Dawać mnie tu.
O, jakaś bomba leci na szpital. A nie, to spadochroniarz.
Po prawej w tych budynkach był za nami. Cofnij lekko i w tych budynkach po prawej. Tych takie większe okna, gdzie mają.
Lądują dwaj spadochroniarze w waszej okolicy.
Bardziej na prawo się patrz. Widzisz?
A, witryna, witryna.
Wychodzi.
Witryna za ogródkiem.
Po prawej, po prawej, po prawej, dalej, po prawej.
Dobra, ja może oddam stery, bo to będzie trochę...
Wybieg, wybieg.
No dobrze, dobrze.
Prawo, prawo, o tu, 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 tu.
Ładuj gnoja.
No co on taki?
Wysiąść.
Nice.
Ile amo na jednego? <laughs>
No i tam, oj tam, ma tysiąc.
Ale kurde ty, ja strzelam, strzelam. <laughs> No.
Yy, bo to trochę w bok idzie.
A możecie się napełniać tym ammo swoim?
Yy, muszę pojechać do bazy.
Na lewo, coś strzela.
Lewo.
Na lewo za tym budynkiem przed nami.
Termowizję sobie włączę.
Chociaż jeszcze trzy osoby patrzę, nie? Bo więcej widać.
Macie jeszcze ten transporter wasz z działem? Czy znaczy...
A.
Czekaj, patrzę.
No nie, akcja. Remis jest, ale zaraz nasi lecą już.
Coś za nami granat wybuchł na drodze. Gdzieś w tej rzece.
Leci dostawa mięsa.
No, granat to on sobie może wsadzić między nogi.
Ta, ale że trzeba wy,
Boże, królik.
Kto, kto tak głowę wystawił?
wyczajać, gdzie jest.
<laughs> Ja.
A, ustrzeliłem królika, ludzie! Jestem najlepszy.
To prawie jak w Skyrimu.
dwieście punktów.
No.
Ja to obserwuję tą głową.
Najgorzej było trafić w królika.
Jakiś achievement powinien za to być.
Uuu, ładunek ktoś podłożył.
Coś tu podkłada ktoś.
Ktoś podło... No.
Bo.
To i tak najlepiej jak na Battle Royale patrzysz, a to ci królik zapierdziela przez, przed ekranem.
U, ilu ich wyskoczyło tam? Kurde, wszyscy są gdzie indziej niż ja.
Nie strzelaj, nie strzelaj. Szkoda mu.
Zaraz będziemy blisko.
Ale przeciwnicy, rozumiesz? Chcę ich zabijać, przeciwników, ale ich tu nie ma nigdzie.
To wylecieli w powietrze.
Z lewej strony wybuchło.
Boże, tu jest jeszcze jakaś trzecia wieża, której nigdy na oczy nawet nie widziałem.
O, idzie, na, na dach szpitala koleś wszedł.
Snajpera jakiegoś słyszałem.
Ile masz jeszcze w nim rakiet?
Jedną, bo dwie były.
Ale tam masz amunicję przeciwpancerną jeszcze w działku.
Z prawej strony coś na nas strzela.
Mam jedną. No mam to.
Ale jeszcze oprócz tego
Haha,
Wysiedliśmy od strony...
jest...
zabiłem go, kurde.
Po schodach wchodzi, po schodach wchodzi na górę.
Ej, policja na samej górze.
Wysiedliśmy od strony
Dwóch.
Tam?
zamku jak coś.
Dwóch jest. Na schodach, schodach. O, tu.
No, wal po schodach. Trzech wchodzi.
Koleś na tym, na dachu szpitala padł.
Trochę niżej, widzisz?
A puść tą rakietę tam w ten bank.
To ty tam nadal siedzisz?
Ja siedzę na dachu banku.
Oni tam jeszcze są.
Okej.
No tutaj patrz, widzisz?
Oni są tam. Cofnij.
Wysadź nas tam.
To ja idę w twoją stronę, nie?
Podjedź.
Sobie kampię na skałki, na ten, na...
Cofnij.
Cofam, cofam.
Na szpital.
E, Mohawk lata chyba w nas nawala, nie?
Włazi, włazi na górę.
Mohawk nie może chyba strzelać, nie?
A weź, że
Aj.
Strzelę rakietą,
piźnij tam rakietę.
Nie
rakietą dawaj.
Wyrzucił kogoś.
wiem, czy to Mohawk czy coś, ale...
Masz tam chyba sześćdziesiąt czy dziewięćdziesiąt przeciwpancernych.
No.
Takich
To są te.
Rakietę, dawaj rakietę.
małych.
To nie ta.
Rakiety mam jedną jeszcze.
No rakietę, ale oprócz tego masz dwa, dwie typy amunicji.
No to dawaj, będzie draft.
Są zabójca królików.
Takie coś mam, o, widzisz.
No i jeszcze druga jest po, za tym.
To drugie. Ej, patrz, dół, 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 patrz.
No to jest to.
Wchodzi, wchodzi do środka, wchodzi do środka.
Będzie wchodził, będzie wchodził. Dobrze.
Brawo.
No poszło.
Tu jakiś klan wbił, jakieś P M C.
Czekaj, bo jeszcze widziałem typa.
Tylko Mador kile zgarnia.
Na wprost nas jest budynek.
<laughs>
Po, po prawej. Przez okno wal u góry.
Pierdziele, nie mogę
A no jest, jest,
O, jest tu, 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 no.
Do środka.
jest.
Ta optyka jest zajebista. Najlepsze w tej, najlepsze w
Już.
Dobrze.
tej optyce jest to, że jeszcze da się zoomować.
Wróć, wróć.
Ty mówisz o tej podwójnej?
W ogóle, że to jest niby, wiesz, że patrzysz, że taka snajperka, nie, nagle jeszcze możesz jeszcze bardziej zoomować, stary. No przecież normalnie tylko już Katibą to raczej nie strzelę przez całe miasto.
Podnieś. Widzisz? Kład, kład przed nami.
Ale i tak jest lepsza od tego gówna, co ja mam.
Tak wyszedł. Uuu.
Dobra, zabity.
Stary, no i tak, no typa zabiłem, wiesz.
<laughs> Nice. O, level.
Level up.
St- stój, stój.
Exp też ładnie leci.
No.
No ja nie wiem gdzie, nie, nie ma, nie ma przeciwników, ja nie wiem, ich jest po piętnastu, trzynastu w przeciwnych teamach, ale nigdzie się nie, ten, nie desantuje.
Na Helkę to jest słaba.
Nie no, nie, niebieskich jest sporo w okolicy tego
To nie
Może ja,
punktu.
narzekamy.
mi się wydaje, że jestem za bardzo chyba na, na ten, na tyłach. Muszę zmienić.
Na brzegu, no. Bo większość, wy,
Wow, aż
Jedziemy po nich?
większość wyskakuje z helki.
spadłem. Tak, gdzieś na środku, ja jestem na brzegu i tyle. I to jest mój problem.
Na tej wieży przed nami dwóch kolesi jest, wychyla się.
Dobra, nie wiem, ja okrążam skałki, może kogoś znajdę.
Ciężko.
Ty,
Na
Patrz, patrz, wieża,
na
wieży jest, na wieży.
wieża, wieża.
wieży, na wieży, na wprost nas.
Wieża przed nami.
Puść rakietę, puść rakietę.
O, biegnij. Na jakiej wieży?
O, widzisz dwóch typów.
Mhm.
Ale lag, uhu.
Uuu, ale lag, no.
O, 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 no.
Ale zlagowało.
No, ja też mam.
Jakie klatki, ja pierdzielę.
Wow, płynność!
Dobra, jest git.
Oni tak robią, żebyście docenili to, jakie, jakie jest fajnie, jak jest trzydzieści klatek.
Wyżej, wyżej celuj.
Puść rakietę, nie żałuj. Zobaczymy, jak to wywali się.
Jedną mam tylko.
No i dobra.
trzydzieści klatek to normalnie cud miód, wszystko ładnie chodzi.
Daj.
Dawaj, walnij, będą kile.
Czekaj, cofnę trochę, to będziesz miał lepszy kąt.
Tulik! To tak...
Strzelacie do tego, tego? To wy do tego mochołka?
To wy nawalacie do helki?
O fuck, ilu ich wypadło? Czterech.
Za nami, za nami, za nami, za nami.
Będzie w co strzelać.
Za nami, za nami.
Gdzie oni lądują?
Za budynkiem za nami. Na ulicę. Będzie na ulicy po lewej.
Dobra, to daleko ode mnie. A ja chyba...
Ta mapa powinna być mniejsza, może by tak nie klatkowało.
Już schowała się za budynkiem.
Stratis jakby był, a nie kurde. I małe miasteczko na Stratisie.
No i gdzie jest?
Ale lagi.
No teraz to jest kurde nie, nie do grania.
Masakra jakaś.
O, jest, okej.
W budynku koło nas.
Już się uspokoił?
A jest, jest, jest. Przez okno go widać na parterze.
Mhm.
Po prawej.
To do ciebie strzelają, czy to ty strzelasz?
Nie, ja strzelam do typa na wieży.
Wal w okno.
Tu?
No.
Okay. Czekaj, ja wyskoczę jeszcze. Uwaga,
Strzel
On jest za
wyskakuję.
z tego mojego miejsca strzelam do naszej wieży, wiesz?
ścianą.
Czemu ja krwawię?
Czekaj. Nie strzelaj, nie strzelaj, czekaj, idę.
Zabiłem go! Boże święty, wiecie gdzie on jest? Ja wam powiem gdzie on jest. On jest tu.
Wychodzi, wychodzi. Wyszedł.
Wiecie, wiecie ile metrów ode mnie?
Mam go.
Ładnie.
E, trzysta tylko.
No i super.
Dobra, czekajcie.
No dobra, no może trzysta.
Jedź, jedź do przodu, bo ja nie mogę się...
Ważne, że trafiłem. Fuck.
Okej. Jestem.
No i superancko, tak się kosi.
Patrzcie na tego tu Speeda, pamiętasz go Bruksel? On tam cały czas kampi.
Tam ktoś jest u góry w wieży?
Przy trzcinie.
Tak, wbieg typ, tak, wbieg typ jeden.
Tak strzelacie?
To weź przysiesz tą rakietę tam.
Ale jedno mam tylko, to lepiej zostawić na czołg, nie?
Co ty z tą rakietą?
To jest kurde koło chyba zgubiliśmy.
Chyba koło zgubiliśmy, nie?
Ja bym go mógł ściągnąć ze snajperki, tylko za bardzo już jestem na dole, nie?
Właśnie na jakiś szpital czy coś takiego.
Kij z nim.
Dwóch naszych jest na szpitalu, jakbyś chciał wbić.
Nie no, ktoś go musi wyczyścić, bo tam właśnie biegłem, żeby wejść i fajne miejsce do kampienia znaleźć.
Ale gdzie, na wieży podwójnej?
Na, na podwójnej właśnie chciałem pokampić.
Na czwórce, no.
No to jest...
To ja zaraz mogę tam szturmować, tylko gdzie on jest?
To szturmuj w jako...
Na pierwszej czy na drugiej?
Na, jest w środku na górze.
Przed...
To jest fajny wózek.
Przy, jak patrzysz się na wieżę, to niż, czy w tych szyldach. Jak patrzysz się na wieżę niżej, w tych budynkach. Przed nami, no dawaj, jak patrzysz się na wieżę w tych budynkach, lekko na lewej kuca. Soł dostaniesz zaraz z prawej.
Weź się... Nie dostanę, patrz na mnie.
Leży na, na ziemi typ, na wprost nas.
Przed nami, jak się... Na wprost nas, dokładnie.
Przy schodkach. O tu.
Mhm.
Dwóch było.
Tu?
Wia zaraz mu na głowę wjadę.
No tak, przy schodach. Przy schodach.
Dwóch jest.
Dwóch jest.
Lej. No nie, dobra.
Leżą, dzięki, jeszcze mnie zabili.
<laughs> Morderstwo.
A to ktoś od nas jest.
Ale...
Może mi ktoś zeszturmować tę wieżę tutaj?
Już!
Błyskawiczna reakcja.
Już spokojnie, nie strzelać we mnie.
Nasz w środku, uważaj, to jest nasz w środku.
Do wieży nie ma co biec, oni obstawiają budynki w koło i walą prosto w ciebie, jak biegasz.
A, ale, ale już czyścimy je, spokojnie.
Dobra, panowie, szturmować wieżę.
Przecież jestem w wieży i to nikt mnie tu nie...
Dobra, ja wysiadam.
Nikt do mnie...
No właśnie, żeby ktoś wyszedł, bo u mnie jest pięciu typa.
Boże, jakie wy macie fajne działo.
Ja już biegnę na górę.
Dobra, zaraz będziemy.
Ja też zaraz będę.
My tu sobie poczekamy i popilnujemy wejścia.
Ktoś strzela. W środku.
Nie, idą tu, idą, idą od północy. Kurde, jak mi laguje.
Dawajcie. Jak
Ała.
Boże, jakie
O Boże.
klatkuję, ja pierdzielę.
lagi.
Nie no, nie strzelę do typów.
To to jest tragedia. To się grać nie da.
Mayday, mayday.
Dobra, szturmujemy wieżę jeszcze wyżej.
Kurde, ja w próg strzelam.
Podejdź bliżej tego okna.
Dobra, muszę się poleczyć.
Ale razem, panowie. Niedługo trzeba będzie się... Ile masz tam amunicji?
pięćset jeszcze na piechotę.
A tych...
Grupa asyst.
Yy, burzących?
dwadzieścia trzy.
Co to na górze?
Co to wali?
Na wieży?
No coś na go
To może
Jeszcze
wieży chyba.
skoczymy po amunicję.
żyje, jeszcze żyje na prawo, jeszcze żyje na prawo.
Ściągnęliście ich z góry, czy nie?
Nie żyje, nie żyje, zginął. Dobra, czysto.
Wy już tam wyczyściliście górę?
Na górze. Tak, tak.
Jakaś broń mi tu spadła.
Gromnica spadła?
Broń, broń mi spadła.
Już myślałem, że gromnica, że się czubek wieży.
Ktoś tam bramę zamknął.
Znowu nogi.
Dobra, to ja wchodzę na dół, tą wieżę. Bo z tego gówna to i tak nic nie trafię.
Zestrzeliłem Helkę. Jeb.
To tak napieprza.
LOL!
Helkę
Ładnie.
To z dołu nasi.
zestrzeliłem.
Jest za bramą na azymut
Mhm, nice.
Super.
dwieście trzydzieści. Biegnie teraz.
Czekaj, osłonimy tutaj. Się chłopaki podnoszą.
Chciał kolega podnosić.
Dobra, jak coś to mówcie kierunki, nie? Gdzie mam patrzeć z wieży. Wy tam siedzicie przy, przy tej bramie.
No ja mam snajperkę jakby co właśnie na wieży, więc wiecie.
Argo, uważaj, nie podnoś go.
dwieście sześćdziesiąt zwierzy za murkiem, na środku drogi.
Jest na prawo na, na drodze. Argo, wyjdź i wal w niego.
Zabity.
Leży, leży.
Bardzo ładnie.
Nice.
Podnosił typa, ale teraz jest czysto.
Dwóch idzie, azymut dwieście, trzysta, trzysta dwadzieścia azymut.
Czemu ja dopiero dostaję grup assist?
Jest kilku, trzysta dwadzieścia azymut.
trzysta, trzysta dwadzieścia, czyli idą z północy.
Jak się trzymacie razem wszyscy, to nie musicie nawet być w grupie, żeby asysty dostawać.
Co ty gadasz?
Tak.
To może powinniśmy wszyscy się dodać do grupy.
E, gdzie, tego, gdzie z tego trzysta dwadzieścia idą, bo nie widać?
trzysta dwadzieścia azymut będą już w budynku.
Nie trzeba być w grupie, wiesz.
Już, już będą w budynku.
To jest nawet fajne.
W tamtym
Tylko
trzysta dwadzieścia w jakim
budyneczku,
je, jeśli się gra...
budynku?
za tym zniszczonym, tak?
Kierowca, dawaj tam do tych.
Tylko musisz być blisko.
Nie tutaj, już przed samą drogą, przed samymi nami, tymi budynkami, wiesz?
dwieście trzydzieści gdzieś, tutaj.
A tych po drugiej stronie drogi, tak?
Tu gdzie strzela.
Widzę, widzę.
Mhm. No tylko ja ich stąd nie widzę.
Który to budynek? Bo my tu jesteśmy tym
Ja tam rzucę granat.
O, prawa, prawa, prawa.
wielkim działem tam jedziemy.
O, biegną, widzicie?
Patrz, o jest za budynkiem.
Biegną, biegną.
O lol, co to się...
Mhm, są.
dwieście trzydzieści?
Gdzie biegną?
Dobra, jeden padł. Nie ode mnie.
Drugi do budynku wszedł.
Gdzie oni biegną, ty? Ja nie wiem.
Jest pod hotelem, pod tym. Wchodzi, wchodzi do banku, wchodzi do banku, wchodzi do banku.
Wchodzi do banku, uważajcie.
I z banku patrzcie na, na dół.
Patrz, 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 y, od wschodu, od wschodu, patrz, patrz.
Widzę, drogą.
Biegniemy są.
Tam jest Andrew, Satan i Shintaro, to nie wiem, czy są od nas.
Ach, dostał ode mnie, kurde, Robert.
Ładnie.
Się poskładał.
Ej, fajna ta wieża.
Ukradł mi killa.
Wszystko z niej widać i cię trudno trafić.
Zwierza magów.
O.
Wsiada i robi.
Dobra, jedziemy się naprawić. I po amunicję.
U.
No to jedź.
No tylko kawał drogi. <laughs>
No a tam.
Ale robicie dobrą ten, robotę. Chociaż jeszcze pozostało piętnaście punktów, a na razie nie widać, żeby przeciwnicy mieli jakąkolwiek chęć walki z
Wow, wypchnął mnie ktoś z wieży.
Widzieliście tego typa, co się patrzył tam przez okno?
nami.
Ten, co wbiegł wtedy i żeśmy go nie zabili? Na trzysta dwadzieścia? On się przez okno gapił.
Czołg.
Kto strzelił?
Da ktoś radę mnie podnieść pod wieżą?
My.
Podnieście go pod wieżą to.
Aha, dobra, myślałem, że to czołg.
Bo ktoś mnie wypchnął.
Bruksel.
Jest w drzwiach, jest w drzwiach.
Jest w drzwiach. Dobra.
W których drzwiach?
Na azymut trzysta dwadzieścia, gdzie jesteś na wieży.
Ja go patrzę ze snajperki, ale...
Postrzelaj jeszcze w tamtą wieżę, co jest tam blisko.
Ja go nie widzę, no bez jaj. trzysta dwadzieścia jest i...
No ale się schował, no wiesz, no nie widzisz go, bo się schował, stary.
Nie w tą.
Jest! Dobra, padł.
Pięknie.
Kto trafił? Aha, ja kurde.
Jakaś pancerna, nie? Ta wieża.
Dobra, system mam, jest, wystarczy.
Nie, ją się też da obalić.
Stary.
Tylko nie wiem, helką
Zaraz dziewiąty level.
Asystę, wiesz, asystę to ma każdy w grupie, wiesz o tym.
trzeba przywalić.
No to co?
Idzie ktoś pod wieżę i mnie podnieść? Nie.
To jest grupa asysta, jak go trafisz, to dostajesz pięćdziesiąt.
Ale mam tę świadomość, że strzelałem do niego.
O, patrzcie, czołg jedzie, czołg jedzie, pojazd opancerzony, widzicie?
Ktoś spada, a to nasz, dobra.
O fuck. Widzicie?
Ja uciekam stąd.
Może się uciekamy stąd z tej wieży, co?
Tak jedzie, faktycznie.
Ale on nie rozwali wieży.
No nie, ale...
No ale walnie ci stary rakietę i kurde
A ja
Jest wyjście.
skończyłeś.
akurat rakietę straciłem, lol.
Dupa nie walnie rakietą.
Dawaj szybko po amunicję, co ty tak zygzakiem jedziesz?
Bo koła nie ma.
<laughs>
Aha. Kurwa, to my tam dojedziemy za pięć godzin.
Pijany kierowca.
Ktoś widzi jakieś cele dookoła?
No niestety.
Ile nam jeszcze?
Mówiłem, że daleko i...
czternaście ticketów zostało.
A, szedłem.
Tylko nie dodałem, że długa droga przed nami.
Dajcie rakietnicę, jest tak na widoku to pojazd, że masakra.
No stary, no.
Tutaj!
Ktoś helką na porcie wylądował.
Na porcie?
Tak, od strony tam, gdzie port jest cały ten.
A widzę, widzę, widzę.
Pod wieżą jest opancerzony. Zginąłem właśnie.
Zawrotne trzydzieści na godzinę.
On tą helką chyba nikogo nie wysadził tam. Chyba że...
Dwóch leci, azymut sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt.
Lądują na ulicy gdzieś.
Eee...
Wylądował poza moim zasięgiem.
Dobra, widzę, widzę. Znaczy widzę azymut, ale nie widzę typów. O, jest, biegnę.
Wybiega, wybiega.
Mm.
Bieg do budynku.
Biegną, no. Aj, kurde.
Przyjechał ktoś kładem, pod wieżę, ktoś pod wieżę przyjechał kładem.
Jestem na wieży.
Jest w oknie. Budynek
Widzę, widzę. Ten taki mały żółty, nie?
ściąga.
Pod wieżą.
Taki tak, za, za tam za skrzyżowaniem takim małym.
Na sto sześćdziesiąt, no.
To kamp, wychylił się.
Dostał, dostał.
Brawo.
<laughs> Poskładał się.
Jeszcze ten budynek przed, przed tą uliczką jest typek.
Bliżej nas, dalej nas, nie?
Bliżej nas.
Serio?
Ten jeden bliżej nas, tylko nie widzę nawet okna, żeby zobaczyć, gdzie on jest.
Jest, jest!
Wybiegł. Idzie go podnosić.
Dobra, padł. <laughs> Kolejny, kurde, ale go trafiłem.
Brawo. Ja powinienem dostać za komendy głosowe normalnie asystę.
Pod nami jeździ ten opancerzony.
A to niech se jeździ, on nic nie robi.
trzysta czterdzieści, trzysta pięćdziesiąt.
My tam zaraz wrócimy, to dostanie rakietkę w czoło, to się ogarnie.
Coś tu...
Ktoś strzela chyba z tego, z tej wieży zielonej.
Ach, teraz będziemy cisnąć z górki.
Której?
Nie, myślałem, że z tej północnej ktoś strzelał.
O kurwa.
Strzela ktoś z północnej wieży
trzydzieści pięć.
Co to, co to walnęło?
zielonej, czy nie?
A, to on tak nawalał.
O pancerzu.
Rozwaliłem go <laughs> granatem.
Ohoho!
Pięknie.
Piękny strzał.
Dwa granaty poszły.
Ale dalej jedzie.
Jeśli.
Gdzie? Pokażcie.
Rąbany.
trzysta czterdzieści azymut.
A co wy mu rozwaliliście? Koła granatem?
Nic, dostał, ale niewiele na nim to zrobiło.
To znaczy jakoś tak, jakoś tak mocniej wybuchło jak na granat, nie?
Jakby pociskiem oberwał, tylko nie było dźwięku.
Dokładnie.
Kto to strzela? A to nasi tu z dołu.
Argo strzela do kogoś.
Tam się strzelają na tym.
E, Argo kropka P L strzela przez ulicę chyba jakoś.
Ta, do kogoś na dole.
Widzę typa!
Jest. Y, ba...
Tak. Za drzewami są.
Tu na dole?
Zaraz ci mówię. E, dwieście czterdzieści.
Jest, jest, idzie y, sto osiemdziesiąt przy murku. Strzelam, strzelam.
dwieście czterdzieści.
Dwóch, dwóch. Dobra, kucnąłem. A drugi zbiegł na dół.
Jeden,
Azymut budynek dziesięć, azymut dziesięć tam w budynku biega.
jeden oberwał ode mnie, a drugi jest przy budynku tu.
Rzuciłem granat. O, fuck, na dach.
Azymut dziesięć w
Ja rzucam granat.
O, dostał!
budynku biega.
Zginął?
No dostał ktoś granatem przed chwilą. Eruban, zabiłeś typa.
Ale to on dostał z karabinu normalnie.
A no nie wiem, myślałem, że granatem ktoś dostał, bo idealnie w tym momencie do, dostałem
R...
Azymut dziesięć jest w budynku, azymut dziesięć jest w
asystę.
Eru jest taki killer, że nawet nie wie, jak zabija.
budynku.
Nie, no z karabinu typa zdjąłem, wiem.
Azymut dziesięć to w ogóle po drugiej stronie niż my patrzymy. Bo u nas jest azymut dwieście czterdzieści koleś, nie?
Ten dwieście czterdzieści już nie żyje, ale tu do budynków tego bieg przed nami.
Ja.
Te trzy budynki przed nami od południa.
Wiem, wiem.
Kierunek dwieście.
Dobra, widzę typa, widzę typa. Azymut zero dziesięć biegnie ulicą, ulicą.
No już wjeżdżamy do boku.
Ach, kurde, schował się.
Gdzie się schował?
No pobiegł tam ulicą w stronę kanału.
A, to
No w
Obok, obok czoł, obok
daleko nie trafię go.
końcu, kurwa dojechał.
transportera opancerzonego jest.
Ja go stąd nie trafię. Mam zagównianą broń.
Ja go trafię, tylko go muszę zobaczyć.
No kampimy, jeszcze osiem punktów.
Osiem tiketów i jesteśmy, kurde, mistrzami świata.
A jak?
To jest na końcu jakiś bieg, czy co?
Lądują azymut trzysta, dwieście dziewięćdziesiąt. Azymut dwieście dziewięćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt lądują.
Ile jeszcze poczekać?
Mm, to jest jak ten, jak podnoszenie.
Widzę, widzę, widzę. Ale to tam nasz jest.
Tyle trwa mniej więcej.
Aha.
Z tamtej strony nasz nas osłania. Argo kropka P L. Biegnie przez ulicę.
Czy oni nas, czy oni kogoś nas...
dwieście czterdzieści.
Widzę. Dostał, ale nie padł. Widzicie go? Gdzie on?
Ar- Argo kropka P L go ściągnął, spoko.
Tak? Dobra. Yy, zamek trzeba patrzeć, bo na zamku wysadzili
Tak, mam, mam asystę.
Bokser, uważaj.
chyba snajpera.
To jest?
Transporter koło ciebie jeździ.
Mm.
Tak? Spoko. Do budynku przejdę.
Strzał z zamku chyba.
Dobra, cofnął się.
E, na zamku wylądowali, także wiesz, to mogą sobie strzelać.
No strzelaj tak, że obok mnie kula walnęła w ten, w blachę.
To ktoś cię lubi.
Kurwa, pięć godzin jeszcze? O, jest, gotowe.
Jest! Budynek przed nami.
Nóweczka.
dwieście, tam.
Zajebiście.
Jaki level trzeba na to w ogóle?
O, o, coś do mnie strzela.
Na to dwudziesty trzeci.
O, no, zajebiście.
Ktoś widzi typów na zamku, gdzie oni są?
E, jest azymut dwieście, pierwszy budynek z lewej. Od południa.
Ale to no...
Na, sam, na parterze był, ale no, nie widziałem, żeby zginął.
No ale to nie... Kurde, nie o to pytam, stary. Na zamku czy kogoś widać?
No
Jakby miał
Bruksel?
patrzy.
lur- lornetkę
Cofnij się.
Skanuję lornetką i nic nie ma.
albo cokolwiek, to...
Bruksel,
To co?
Idzie, idzie koleś z zamku.
cofnij się. Budynek.
Idzie koleś z zamku.
Nie ten. Trzeci, trzeci budynek.
Pod wieżą jest jeden.
Zaraz tam do was wsparcie przyjedzie.
Wchodzi na wieżę jeden do was.
Yy, I azymut dwieście sześćdziesiąt z zamku biegną
Nie ten,
Do wieży gościu
yy, dwóch kolesi.
jeszcze Tutaj, tu masz typa.
wam bieg, do wieży gościu wam bieg.
Tu masz gdzieś typa.
No to mówiłem.
Azymut dwieście osiemdziesiąt biegnie wzdłuż, wzdłuż muru na północ. Będzie go zaraz widać. Wysz, wychodzi przez drzwi, wychodzi przez drzwi.
Jaka kampa.
Azymut dwieście osiemdziesiąt, dalej.
Dawaj tam szybciej. Obroty wyższe.
No, na pewno. Potem.
Dostał. Dobra, poskładał się, poskładał się.
Fuck, ściągnął mnie.
Zbyt obfity obiad jadłeś.
Zabiłeś go?
Tak, dostał.
Okej.
To tylko jeden wchodził?
Podniosę zaraz.
Tylko jeden wchodził?
Biegnie koleś, biegnie koleś. Azymut dwieście siedemdziesiąt czy coś takiego.
Sprawdź dolne piętro. Moż, możesz
Rakiety są, można
Obok.
mnie podnieść, czy spadłem na sam dół?
strzelać.
Obok E-Cube. Obok E-Cube zaraz wyjdzie zza tego, z
Spadłeś na sam dół.
Dobra, to mnie nie podniesiecie już, nie?
bramy.
Cisnę duszę go, już seta idzie.
I, idzie w stronę południa, dwieście czterdzieści, dwieście dwadzieścia, uważajcie.
Próbujecie nas podnieść na dole, pod wieżą?
A gdzie macie typów?
Tak, ja Rubarna podnoszę.
Okej.
Gdzie...
Właśnie, pojazdy, już wjeżdżamy.
Jest, jest koleś, był ostatni budynek azymut dwieście dwadzieścia z wieży. Na rogu. Żółty budynek piętrowy.
No to wjedziemy w niego jak w masło.
Duży budynek koło wieży to bank chyba, tak? Gościu jest.
Tak.
Gdzie? W banku? Białym?
No, no.
Nasz jest jeden na pewno.
Dzięki bardzo za podniesienie.
Nasi też tam są. Oni tam chyba kogoś
Gdzie?
Dobra, kto, ktoś mnie podnosi.
zabili.
Dobra, już go nie ma.
To nasi sobie tam dali radę ładnie.
Czekaj, ktoś tu się podnosi. Weźmiemy, zasłonimy.
Szatan <laughs> cię podnosi.
Dobra, kierunek... O pak, więcej ich idzie. Kierunek dwieście osiemdziesiąt pięć jest dwóch typów.
Dzięki.
dwieście osiemdziesiąt pięć to tam, gdzie teraz celuję.
E, to jest
Dwóch typów jest.
Dawaj, będziemy jechać tam.
chyba strzelec na, na banku.
Tam, gdzie celuję.
Na dachu?
Mhm. Ale gdzie, na czym?
Nie wiem, na ziemi.
Tak, tak.
Idą.
Nie jak na banku, jak dwóch typów jest na banku.
Ale nie naszym.
A na którym?
Na tym od południa.
O, macie po prawej stronie typa, macie po prawej stronie typa.
Ładuj, ładuj, ładuj. Zapotwórz.
Dostał w dupę.
Nie widzę go.
Dobra, dostał drugi raz, padł.
Dobra, patrz.
Muzyczka, o.
Jeszcze jeden.
Koniec chyba.
Muzyczka, brawo panowie.
Tu nie ma snajpera na tym banku. Też nie ma snajpera.
Może się schował, wiesz?
Ach, kurde, prawie go zabiłem, ale ten, ktoś inny go.
Widzę typa.
Kurde, lufą zawadzi.
A dobra, padł.
Idzie, macie kolejnego typa, przez ulicę przebiega.
Na plecach macie, na plecach, plecach, plecach.
Zakręćcie w prawo, zakręćcie w prawo, zakręćcie w prawo i macie typów. O, albo właśnie cofnijcie, tam na ulicy mieliście go, po waszej lewej.
Mm, po lewej nie widzę.
No właśnie gdzieś tutaj.
Bo.
M- może być w żółtym budynku. Teraz po prawej waszej, w tym budynku może być typ.
Aha, dobra, to zobaczę.
Podniesie...
Widzę, w oknie, oknie jest.
Kolego z banku, podniesiesz mnie?
Zabili mnie.
Szatan?
Kurwa. Bruce mnie zabił.
Nie wiem, czy szatan to z nami jest.
Jest typ w oknie w białym budynku tutaj. Po, po prawej. Na piętrze.
Tu?
Na piętrze.
Będzie level dziewiąty, jej.
Środkowe okno.
To tylko jeden level do Katiby.
Bajerka.
Dostał. <laughs>
<laughs> No i gitara.
O kurde, strzelałem ze snajperki do
Koniec.
Kurde. Ale wracamy do naszego wozu, nie?
typa i mi...
Level ósmy!
Level dziewiąty!
Siódmy.
dwadzieścia sześć ka. Nice.
Takim pojazdem to można kosić.
Ale zajebista muza. Pa, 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 pa.
To co, jeszcze jedna runda?
Wygraliśmy. No na razie to przerwa.
Five, five minute break.
Tylko muzyki se posłucham, bo jest najlepsza.
No, świetne.
Słuchamy muzyki teraz. Uwaga.
No ja nie mam muzyki.
No, tak to mogę jeździć, to się opłaca wyciągnięcie.
O, bieda.